Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Filmik nagrywam jeden po drugim, tuż po tym, który, który był o tajemnicy Evansa. Tym razem mamy jednak książkę z gatunku historii na faktach, reportażach. Taki, no, troszkę reportaż powiedzmy. Czyli Chłopki. Opowieść o naszych babkach, napisaną przez Joannę Kuciel-Frydryszak. Frydryszak. Zapraszam. Książka ta była mi polecona niezależnie od siebie przez moje znajome Patrycję i Karolinę. No i była polecona nie bez powodu, bo wy będziecie oglądać ten film tuż przed Sylwestrem, pewnie jutro gdzieś się wybieracie potańczyć, czy popić, czy inaczej celebrować zmianę cyferki w nowym roku. I nie bez powodu wybieram tą datę, ponieważ myślę, że była to jedna z ważniejszych książek w tym roku i jedna z lepszych, więc bardzo dziękuję za jej polecenie. Tak jak zawsze podział filmu będzie na trzy rozdziały. W pierwszym opowiem, o czym ta książka jest. W drugim przedstawię parę cytatów, które mi się spodobały, a na końcu opowiem o mojej ocenie i ją wreszcie wystawię. Więc zacznijmy od tego pierwszego rozdziału. To, jak bardzo gorącym towarem jest ta książka, wystarczy za to, żeby, żeby jakby udowodnić tą tezę, wystarczy nam spojrzenie na to, że ona ma praktycznie cztery tysiące opinii, sześćset, znaczy sześćset opinii, cztery tysiące ocen, patronat lubimyczytać, oficjalną recenzję, wyróżnioną opinię, więc zasadniczo pełen wypas. I przyznam szczerze, że podchodziłem do tej książki jak do jeża, ponieważ ta sama autorka napisała A, o kurczę, to aż cztery lata temu, czy pięć w dwa tysiące osiemnastym, okej, sorry. pięć lat temu napisała książkę Służące do wszystkiego, którą miałem nieprzyjemność przeczytać w zeszłym roku i no było po prostu tragicznie. W sensie dosta-, była to rekomendacja z kolei Joanny Szymańskiej, która jest tam właśnie youtuberką i często podaje jakieś tam rekomendacje paru książek, tak co kwartał czy co pół roku. No i poleciła ją. Mówiła na tyle interesująco, że po nią sięgnąłem i jeżeli się nie miało pojęcia o dwudziestoleciu i o po prostu tym, co było sto do stu pięćdziesięciu lat temu, to ta książka mogła być bardzo interesująca, no ale niestety ja te <laughs> pojęcie jakieś mam, w związku z tym oceniałem, że tam około dwadzieścia procent zawartości jest interesująca i reszta była albo jakoś słabiutka, albo, co gorsze, była takim chamskim przepisywaniem, po prostu przeklejaniem wspomnień, wycinków z gazet i suchych danych. No i to był dla mnie szok. Przeczytałem całą tą książkę, ale, ale byłem, byłem pełen obaw, jak miałem sięgać dalej po książki tej autorki. Tym razem ona ma opowiedzieć nam nie o służących, a o chłopkach tytułowych i po prostu zasadniczo na poziomie babek, prababek i praprababek ewentualnie, więc w tym, tym czasowym przedziale. Jednakże no, myślę, że zarówno jedna, jak i druga książka wpisuje się trochę w obecny trend takiej chłopomanii, czy po prostu jakby znowu zejścia do ludowości, jakiejś ludowej historii Polski. No i czytałem też inne książki i one wszystkie były bardzo dobre. Nic się nie działo, historia życia mojej babki. Recenzję możecie znaleźć na moim kanale. Chamstwo Kacpra Pobłockiego, którego recenzję niestety nie ma na moim kanale, jest po prostu na moim Lubimy Czytać. I I, no i, no i po prostu mi się podobała, tam ją w trzech zdaniach podsumowałem. No i wreszcie Pańszczyzna, prawdziwa historia polskiego niewolnictwa przez Kamila Janickiego i również recenzja jest na moim kanale. Oprócz tego planuję obejrzeć, planuję przeczytać ludową historię Polski. No ale, ale wróćmy do Chłopek. Więc ta książka jest dość długa, bo ma pięćset stron i zasadniczo rozdziałów jest szesnaście i powiedzmy, powiem wam jakby, które, które, które rozdziały są bardzo interesujące, bo książka niczym taki, taka rakieta albo pocisk z katapulty najpierw zaczyna bardzo mocno, no a potem spada i, i poziom troszkę tam się sypie na końcu. Ale z tych fajnych rozdziałów to Zbędne, rozdział pierwszy, drugi Pasioka, trzecie pa- Panią nie będziesz, czwarte Nie zadawaj się z plewami, bo cię świnie zjedzą, piąte Tam lepiej noc jak tu w dzień, szóste Cnoty niewieście, siódme Kogo Pan stworzy, tego nie umorzy, ósme Aż się skóra podrze, dziewiąte Fusier, paciorka i przecieraki, paciurka, przecieraki, dziesiąte Na pańskie, zaciążnice i bandoski, jedenaste Uciekinierki. I tam potem już się troszkę cała historia sypie, ale no autorka wykonała tym razem naprawdę, naprawdę solidną robotę. Czyta się to bardzo ciężko. No jest to w wielu miejscach wstrząsające. Ja, jeśli chodzi o moje cytaty, to nie mam ich tak dużo, głównie ze względu na to, że tam po drodze miałem jakiś wipe Kindla i wtedy mi się te cytaty pousuwały, albo nie no, pousuwały się po prostu, ale już widać, że od ósmego rozdziału do praktycznie końca mam tutaj powynotowane co lepsze cytaty, więc zasadniczo Będę przechodził już do tego drugiego rozdziału recenzji. No na przykład cytując, jeśli chodzi o pracę na wsi i w polu, to mężczyźni oczywiście nie doceniali kobiet. I tutaj cytat: ciężka praca kobiet najczęściej nie jest doceniana, chociaż wymaga wielu umiejętności, wręcz wiedzy fachowej. Zakładanie ogrodu, szycie, szycie, tkanie, zajmowanie się zwierzętami, trzeba się tego wszystkiego nauczyć. Wiele z tych czynności jest bardzo nieprzyjemnych. Skubanie gęsi należy do zajęć bardzo przykrych. Kobiety kładą sobie na kolana żywą gęś, która cierpi i kwili na głos. I później jest właśnie historia tego, jak w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym dziewczyna wyrywała na żywca pióra gęsi. gęsi. Co mamy dalej? No, że generalnie był ostry patriarchat na właśnie na wsiach i jeśli chodzi na przykład o jedzenie przy stole, to dzieci czy tam nastolatki de facto nie mogły jeść przy stole obok ojca, tylko musieli siedzieć na taboretach i po prostu jeść przy tym taborecie, znaczy na tym taborecie, siedząc na tym taborecie. Oprócz tego, no tam są dalsze historie o tym, że jest rozmowa, rozmawiały ze sobą dwie kobiety, jedna z nich, nie wiem, czy była jakąś dziennikarką, nie, chyba lekarką, która wyjechała na wieś i była zszokowana, że zasadniczo ulubionym daniem jej rozmówczyni były kluski ziemniaczane robione z zepsutych ziemniaków. Tutaj jej ta właśnie myśl. Biedaczka tak była przyzwyczajona do oszczędzania, że nie wyobrażała sobie, aby zrobić kluski ze zdrowych ziemniaków. Hmm. Cóż mamy tam dalej? No zasadniczo historia o tym właśnie, jak źle jedli chłopi w dwudziestoleciu. Oczywiście pewnie nie tylko chłopi, ale no oni, a zwłaszcza żeńska część, są głównymi bohaterami całości, że jadali rocznie osiemdziesiąt kilogramów mąki, sześć kilogramów owoców i kilogram mięsa rocznie na osobę. Mięso podaje się jedynie w Boże Narodzenie, Wielkanoc i na Zielone Świątki. Cóż tam mamy dalej?
No fajne było to, że jest tam dużo bardzo wspomnień o życiu na różnych wsiach na Podkarpaciu, też w okolicach Rzeszowa, więc ja to sobie notowałem, żeby załapywać te smaczki, ale dla Was mogą nie być tak interesujące. Cóż mamy tu dalej, że generalnie ludzie się nie kąpali i namawiano do tego, żeby przynajmniej parę razy do roku może to zrobić każdy. I dziecko, i człowiek dorosły, i mężczyzna, i kobieta, tylko w różnych miejscach stawu lub rzeczułki o różnych porach dnia. Więc były próby przekonania tutaj ludzi. Oprócz tego często chłopi mieli kołtuny, albo kobiety też, we wło- jako włosy. A i pan, pa, panowie uważali, że to jest ostateczny powód zbydlęcenia dla chłopa czy chłopki, a w rzeczywistości no, był to po prostu objaw takiego buntu, objaw możliwość, który dawał możliwość, uczesanie, które dawało możliwość pokazania chociaż trochę o samo, o tym, że samo się stanowi, że jest się, jest się kimś, a nie jakimś zwierzęciem. I zasadniczo no, to też były wszystkie oczywiście wstrząsające relacje o patologicznych relacjach między tam dworkiem a chłopstwem. Zasadniczo bardzo, bardzo blisko było do tego niewolnictwa jeszcze z książki Pańszczyzna, mimo że pańszczyzna teoretycznie została zniesiona, ale to te zależności dalej pozostały. No były jakieś chore opowieści o tym, jak tutaj na przykład mamy na tym, na okładce jakąś panią i w trakcie tego właśnie była historia, że któraś z babek, kobiet, z którymi się kontaktowała autorka książki, chodziła właśnie bez butów zimą z dwoma wiadrami wody ze studni pod górę, robiąc sobie odmrożenia, tam jakieś, nie wiem, dwa kilometry czy coś, znaczy w obie strony pewnie. No więc to wszystko były bardzo wstrząsające historie.
Też interesującym było to, że Jadwiga Staniszkis pojechała wraz z mężem na Podlasie i tam jakby ze strony męża rodzinę poznawała, która była chłopska, w sensie starali się tam jakoś się z tym wszystkim skontaktować i, i to prześledzić. No ale zszokowali się, że i tak bardzo się tam mm, ludzie dalej wstydzą tego, wstydzą przeszłości, co jest oczywiście trochę niedziwne. I no i cóż, no i jakby były tam jeszcze mm, historie właśnie o więzieniach, o pogromach, o tym, jak tam na, nacjonaliści yy, bardzo Żydów pod, podburzali ludzi przeciwko Żydom. Jak też Kościół starał się przeciwstawiać takim ludowym szkołom, które powstawały na Gackiej Górce i w końcu zostało to w czterdziestym ósmym zarżnięte przez komuchów. Hmm. Oprócz tego jest fascynująca historia o trochę innym języku, w którym mówili chłopi, w sensie chodzi o taki inny język na takim poziomie meta, na tym, jak bardzo postrzeganie rzeczywistości jest troszkę, troszkę inne, jak tam są takie różne powiedzenia, w które się mocno wierzy, na przykład, że on musiał mieć dużo siły, bo dużo siły się ma od mięsa i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście chłopki bardzo często miały taki po, w sobie imperatyw podporządkowania się i po, rodzinnej kontroli i ciągłego poświęcania się. No i oczywiście jest jakiś success story Magdaleny Szczygieł, która dzięki przeprowadzce do Rzeszowa się tego w ciągu x lat pozbyła. Sama książka jest bogato ilustrowana. Jest tutaj dużo takich ładnych foteczek po prostu, które są oczywiście popodpisywane. Więc jest to bardzo na plus. Czyta się ją świetnie, zwłaszcza pierwsze rozdziały. Człowiek się, jak zawsze, za każdym razem szokuje, no bo <laughs> myślę, że od czasów tam mojej piętnaście lat czy trzynaście lat temu, trzynaście czternaście lat temu, no w każdym razie, okej, rozumiecie, okres czasowy od czasu zakończenia mojej edukacji w liceum historycznej. Myślę, że niewiele się zmieniło i że o tym się w ogóle nie mówi, więc jest te wszystkie książki, które wymieniłem na początku filmu, są pewnym takim mm, pewnym takim przebłyskiem, że być może za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat zmieni się trochę narracja o przeszłości, o tym właśnie, jak żyło te dziewięćdziesiąt procent ludności Polski, bo chyba to były tego typu wielkie liczby, a nie będziemy ciągle się uczyć o tych, którzy oczywiście mieli największy wpływ, czyli królach, no i tych sadystach, szlachcicach, którzy sobie ubzdurali, że są inną rasą od swoich poddanych. No, więc to taka, że tak powiem, gorąca, gorące życzenie, żeby coś się w tej sprawie ruszyło na zakończenie tego filmiku. No, z mojej strony myślę, że w swojej kategorii, czyli w, yy, czyli w takiej właśnie ludowej, ludowych książkach reportażowych, to jest to absolutne mistrzostwo. Wyciska z dwa razy, myślę, przynajmniej łzy, albo też właśnie wrzuca w taki mocny stan przygnębienia, ale ma też tam jakieś, może nie wesołe, ale pełne jakiejś nadziei momenty. Więc dla mnie jest to książka z cyklu tych dziesięć na dziesięć, absolutnie topowa. Zachęcam Was do sięgnięcia po nią. No i to wszystko. Będę wdzięczny za lajki, udostępnienia i komentarze. Na razie. Cześć! No i to wszystko, drodzy widzowie. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Liczę, że napiszecie jakieś jeden, dwa, trzy komentarze. Zawsze chętnie z Wami podyskutuję. Życzę Wam udanej zabawy sylwestrowej, szczęśliwego nowego roku i wesołych świąt. Chyba że już wysłuchaliście mojego filmiku, w którym, który puściłem z okazji świąt. No i to wszystko. Dzięki. Do zobaczenia w nowym roku. Cześć!